Hej, panie słodki piesku! Kto jest takim słodkim pieskiem? No kto? No kto?
Mordeczko, ty wiesz, że on cię nie rozumie.
Co? Ja się dogadam z każdym. Piesku! Halo, piesku!
Tutaj też jesteś?
No a jak? Paczkomat zawsze, wszędzie dostępny, pomocny, wszędzie, zawsze. Hej.
Chcesz mi powiedzieć, że teraz mogę cię spotkać w moim telefonie?
Dokładnie.
Czyli jak wrócę do domu i włączę telefon, to też cię tam spotkam?
Jeśli nie będę akurat bardzo zajęty, to mogę wbić pogadać. A w ogóle to ustaw sobie powiadomienia, to będę cię wołał, jak przyjdzie nowa paczka czy coś.
Elegancko.
Co on taki wyszczekany?
A bo kupiłem mu nowy gryzak dentystyczny, także pewnie się cieszy.
Dobra, wystarczy, sprawdźmy to. Wgrywam oprogramowanie język zwierząt dla każdego, mniej lub bardziej zaawansowanego. Pi, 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 pu, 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 pi, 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 pu, pi, pu, pi, pu.
No daj mi już tę nową zabawkę, człowiek.
Mówi, żebyś dał mu potrawkę.
Jak ty to robisz?
Lata doświadczenia i niezawodne oprogramowanie z opcją ulepszania.
Dostanę ten gryzak w końcu.
Jak to przysmak na słońcu? Głodny jesteś?
Jesteś pewny, że to tłumaczenie jest celne?
Nic a nic, ale bawię się świetnie. Co to jest za słodka kuleczka?
Co ja z tobą mam?
Dzień dobry.
Dla kogo dobry, tego dobry.
Co się dzieje?
Kupiłam Puszkowi nowe miski do jedzenia, no i nie chcę z nich jeść. Dobrze, że zwroty są prostsze niż zrozumienie zwierząt.
Ze zwrotami pomagam, to i puszkiem mogę się zająć.
To znaczy?
Co ci w tych nowych miskach nie pasuje?
Pachną tanim plastikiem.
Puszek twierdzi, że znają się ze śmietnikiem.
W sumie nic mnie nie zdziwi.
Poczekajcie, upewnię się. Ilość przesyłek? Nie za dużo, nie za mało, idealnie. Oprogramowanie? Najnowsze. Język? Ha! Wgrałem zły soft. Ten jest dla zwierząt, ale morskich. Wgrywam soft z językiem czworonogów.
Tamte miski mi nieprzyjemnie pachną tanim plastikiem. Ja mam wyczulony węch, jak to pies. Weź bardzo proszę o jakieś piękne metaliczne z moim imieniem najlepiej.
Puszek prosi, żeby miski były metalowe, bo te brzydko pachną i żeby były z wygrawerowanym imieniem, jeśli jest taka możliwość.
To on umie czytać?
Umiesz?
Chcę z grawerem i koniec.
Umie. Jak gryzak?
No jeszcze przecież stoimy tutaj.
Macie orzechy? Niestety akurat nie. Okej, to uciekam. Czekaj. Ty mnie rozumiesz?
Mnie też.
Niesamowite. Hej, a masz orzechy? No, dalej nie. Okej. A teraz? Ona jest jakaś dziwna. Co robimy?
Nie ruszaj się, to sobie pójdzie.
Nie, <laughs> postaram się.
No to co, kończymy spacerek i idziemy do domku?
Możesz jej przekazać, że chciałbym iść na spacer do tego dużego parku, o tam, a nie tylko wokół bloku?
Hej, kochana, piesek potrzebuje się wybiegać. Weź go do parku.
No tak, ma pełno energii, dlatego zjadł mi buty.
Zjadłeś jej buty?
Były pyszne.
Gdzie się tak śpieszymy?
Na mecz nie zdążę, a listy muszę jeszcze dostarczyć.
Listy?
Jestem gołębiem doręczycielem.
Jeżeli będziesz miał jakieś ważne paczki, to zawsze chętnie pomogę.
Gdybym wcześniej wiedział, genialne.
Pomóż mi!
Co tym razem?
No szczeka i szczeka.
Etykietę chcę drukować. Wariat! Dla mnie bomba, dłuższy spacer, no ale jak to tak?
I ma rację.
Ale z czym?
Po co lecieć do drukarni etykietę na paczkę drukować, jak można wysłać paczkę bez etykiety za pomocą aplikacji mobilnej?
Serio?
Widzisz?
Serio? O, teraz mogę powiedzieć jakiś dobry żart. Za późno.
Moja nowa wygrawerowana miska!
Cieszy się. Ja też.
A to z czego?
Z tego, że was widzę.
O.
Hej, psy. Masz te orzechy?
No serio. Ustawiłem sobie powiadomienia dokładnie tak, jak Matt mi powiedział i...
No.
Hej, wpadłem zawiadomić, że masz przesyłkę. No i dotarliśmy do końca. I to nie tylko odcinka, ale też całego sezonu. Wspaniale było podzielić się z wami moimi przygodami. Bądźcie zdrowi, dbajcie o siebie, pamiętajcie, że paczkomaty są dla was, tuż za rogiem i że zawsze możecie na nas liczyć. Niebawem pewnie wybierzecie się do mnie albo do jednego z moich kolegów. Tak więc do zobaczenia! Hej, dzięki za obejrzenie kolejnego odcinka. Dziękujemy, że z nami jesteście i do zobaczenia już niedługo. Dajcie nam suba i zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, cześć! Mua!